Wojna właśnie rozszerzyła się na każdy zakątek Rosji. Wczoraj po publicznym ostrzeżeniu dla Putina duży ukraiński atak dronów dotarł do Moskwy, Krymu i Syberii, uderzając głęboko w Rosję. Ponad 130 ukraińskich dronów wtargnęło w rosyjską przestrzeń powietrzną, pozbawiając snu miasta, w tym Moskwę, przez ponad 5 godzin. Zniszczenia były systematyczne. Ukraina atakowała rafinerie, magazyny paliw, bazy wojskowe i inne cele. Dla Putina te ataki ujawniły znacznie więcej niż tylko słabość Rosji. Rosja, by oszczędzać, chroni teraz kluczowe zakłady wojskowe żołnierzami i bronią zamiast systemów obrony powietrznej. To dowodzi, że Putin jest tak zdesperowany, by oszczędzać pieniądze, że świadomie ryzykuje całą swoją bazę przemysłową, a Ukraina w pełni to wykorzystuje. Początkiem była wiadomość przekazana Ukraińcom przez prezydenta Zełenskiego. Ale jeśli uważnie posłuchasz, pojawia się tam ostrzeżenie dla Putina. Spójrz.
Ukraina jest zawsze przygotowana na każdy scenariusz.
W każdym scenariuszu Ukraina musi zawsze mieć i zawsze będzie miała wystarczające zdolności dalekiego zasięgu. Teraz, w czasie wojny i później, jako gwarancja bezpieczeństwa naszej przyszłości i dzieci,
Jest to kwestia niepodległości i będzie to największy element gwarancji.
Zdolność do działania na dalekim zasięgu to element niepodległości i będzie największym składnikiem zapewnienia pokoju. Globalne sankcje i nasza precyzja działania praktycznie się uzupełniają, by zakończyć tę wojnę na uczciwych warunkach dla Ukrainy. Cele głębokich uderzeń muszą być zabezpieczone do końca roku, także przez zwiększenie zasięgu rażenia.
Rozszerzeniem geografii naszych działań bojowych na dalekim dystansie.
Kilka godzin po ostrzeżeniu ukraińskie drony wystartowały, a rosyjskie media zaczęły informować obywateli o alarmach dronowych. Na ekranie widzicie początkową trajektorię uderzeń. Ponad 130 dronów wtargnęło do rosyjskiej przestrzeni powietrznej, lecąc m.in. w kierunku Moskwy, Krymu i Syberii. Rosyjskie lotniska zostały zamknięte, rosyjskie rafinerie, cóż, technicznie rzecz biorąc musiały się zamknąć, a rosyjskie miasta nie mogły spać. Oczywiście według rosyjskich urzędników wszystkie drony zostały zestrzelone, ale jak już wiecie, szczątki ukraińskich dronów, cóż, to niebezpieczna sprawa. Przyjrzyjmy się szkodom wyrządzonym przez te szczątki, zaczynając od zakładów chemicznych Strapol. To ważny zakład dla rosyjskiego wojska i właśnie dlatego ukraińskie drony go odwiedziły. Teraz mamy nagranie z ataku i nie będę to ja go komentował, tylko rosyjscy obywatele, którzy widzieli cały atak na własne oczy. Zobaczcie sami.
Cicho, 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 cicho. Tak, obrócę kamerę, żeby było widać, gdy ją zestrzelą. O, lecą! Kamera jest naprawdę do dupy.
Dlaczego? Bierz to! Bum! Kurwa, patrz na dym, trafili w to.
Strzelają w to.
Strzelają
Strzelają w stronę fabryki.
Ta petrochemiczna fabryka znajduje się około 700 km, czyli 4000 mil od granicy z Ukrainą. Najgorsze, że należy do grupy Łukoil, którą objął sankcjami prezydent Trump. Sankcje zmuszają kierownictwo Łukoil do sprzedaży zagranicznych aktywów. A teraz ukraińskie sankcje uniemożliwiają firmie prowadzenie działalności w Rosji. Zaczynam im współczuć. Teraz, według mieszkańców tego rejonu, doszło do kilku eksplozji, co potwierdzają również nagrania pokazujące później duży pożar. To była ważna fabryka. Jest głównym producentem polietylenu i polipropylenu. Nie jestem żadnym przedsiębiorcą chemicznym jak Walter White. Powodem, dla którego dzielę się z wami tymi nazwami, jest to, że to ważny związek chemiczny lub składnik dla rosyjskiego wojska. To tani, podstawowy plastik do wszystkiego. Jest odporny na warunki atmosferyczne i chemikalia. Dlatego rosyjskie wojsko stosuje go do produkcji pancerzy balistycznych, hełmów, lin, zbiorników paliwa, siatek maskujących, rur i opakowań. Jestem pewien, że o czymś zapomniałem, ale można powiedzieć, że jest wszędzie. To oznacza, że rosyjskie wojsko bardzo go potrzebuje. Dlatego Ukraina atakuje zakład produkujący go. Teraz już wiemy to na pewno, były tam zniszczenia, bo widzimy je na nagraniach. Nie wiemy dokładnie, jak duże były te zniszczenia. W tym miejscu warto to podkreślić. Drony są mniej skuteczne niż pociski. W ciągu najbliższych dni dowiemy się, jak duże były zniszczenia i ustalimy, jaki to ma wpływ na rosyjskich żołnierzy na froncie. Mówiąc o rosyjskim wojsku, przejdźmy na Krym, gdzie Ukraina atakuje nie tylko rafinerie i zakłady chemiczne, ale także rosyjskie bazy wojskowe. Ukraińskie siły na okupowanym Krymie zniszczyły wart 20 milionów dolarów system obrony powietrznej Pancyr S-2. Dodatkowo tej nocy Rosja straciła dwie inne stacje radarowe. To ułatwi przyszłym ukraińskim dronom swobodne przyloty i odloty. Na dodatek siły ukraińskie uderzyły także w lokalną elektrociepłownię w Cimarpolu. W Rdix znowu wybuchł pożar w bazie paliw Atan. Wielu z Was zapewne pamięta tę nazwę. To dlatego, że Ukraina wcześniej uderzyła w tę bazę 17 października, czyli około 2 tygodnie temu, a tamten pożar był tak ogromny, że można go było zobaczyć z kosmosu. Kiedy rosyjskie siły próbowały ugasić tamten pożar, Ukraina po prostu ponownie go wznieciła, uderzając w ten sam obiekt. Można śmiało powiedzieć, że rosyjskie siły czekają długie tygodnie. Teraz przenieśmy uwagę na Rosję, bo tam również było sporo fajerwerków. Zgłoszono 5 eksplozji w rafinerii ropy naftowej w obwodzie ulanskim w Rosji. Gubernator regionu poinformował, że rosyjska obrona zestrzeliła wszystko. Trudno mu ukryć kłamstwo, gdy zniszczenia zostały nagrane. Proszę spojrzeć.
Teraz, podczas wymiany ognia rosyjskich żołnierzy z ukraińskimi dronami, dowiedzieliśmy się czegoś ciekawego. Zwróćcie uwagę na nagranie na ekranach. Rosyjska obrona przeciwlotnicza próbuje zestrzelić drona, ale to nie są ich pociski. Wygląda na to, że Rosja używa przeciwdronowych karabinów maszynowych do zestrzeliwania tych dronów. Możemy spojrzeć na to na dwa sposoby. Po pierwsze, Rosja opanowała matematykę. Nie chcą wydawać milionów dolarów na rakiety do zestrzeliwania dronów wartych znacznie mniej. Ale z drugiej strony można na to spojrzeć tak. Rosji dosłownie kończą się pieniądze. Mamy żołnierzy z karabinami maszynowymi chroniących rosyjską infrastrukturę. Szczerze mówiąc, dużo bardziej prawdopodobne jest, że prawdziwy powód to ten pierwszy, ale ten drugi sposób myślenia też ma sens. Ponieważ właśnie widzieliśmy to przed Kremlem, zaledwie kilka dni temu, kiedy ukraińskie drony odwiedziły Moskwę. Putin był tak przerażony, że widzieliśmy rosyjskich żołnierzy i ciężarówki z karabinami maszynowymi chroniące Kreml. Domyślam się, że to nie tylko paranoja Putina. To rosyjska strategia, którą możemy zobaczyć w całym kraju. Używają żołnierzy i karabinów maszynowych do ochrony ważnej infrastruktury. Strategia ta jest opłacalna, jednak problemem jest, że czasem żołnierze nie dostrzegają dronów, które wtedy trafiają w cel. Szkody mogą sięgać nawet dziesiątek milionów dolarów. Kolejna rosyjska rafineria, tym razem w Marej w Rosji, została zaatakowana. Chodzi o rafinerię ropy naftowej Mari, bardzo oryginalna nazwa. Ma roczną zdolność przerobową wynoszącą 16 milionów ton, co stanowi około 0,5% całkowitej zdolności przerobowej Rosji. Najbardziej szokujące w tym ataku było to, że ta rafineria znajduje się około 1000 km, czyli 600 mil od linii frontu. Te drony wnikają głęboko na terytorium Rosji. To dowodzi, że nowa strategia Putina pozwala dronom na swobodne poruszanie się. Gdy schodzą niżej, by trafić w cel, rosyjscy żołnierze próbują je zestrzelić. Gdy im się nie uda, wybuchają rosyjskie rafinerie. Ukraińskie powiedzenie mówi, rafineria dziennie trzyma Putina z dala. Oto generał Ben Hodges wyjaśnia, jak ataki na rafinerię wpłyną na rosyjski front i budżet w przyszłym roku. Posłuchajcie.
Z drugiej strony Ukraińcy sami nie są w stanie odepchnąć Rosji. Ale to, co zrobili, moim zdaniem bardzo mądrze, to skupili się na niszczeniu rosyjskiej infrastruktury naftowej i gazowej, a konkretnie na zdolności Rosji do eksportu ropy. Bez tego nie widzę, jak Rosja mogłaby kontynuować wojnę po przyszłym roku. To właśnie z tego finansowane jest wszystko. Ich gospodarka jest już chwiejna moim zdaniem. To jeśli Ukraina nadal będzie mogła atakować te cele, Nie obchodzi mnie produkcja benzyny dla rosyjskich aut, szczerze mówiąc, cieszy mnie ich nieszczęście. Ale to, co naprawdę ma znaczenie dla wojny, to zniszczenie ich zdolności do eksportu ropy naftowej. I byłoby niesamowite, gdybyśmy na Zachodzie poważnie zajęli się zakłócaniem działalności statków z tak zwanej floty cieni, szczególnie tych, które przez Morze Bałtyckie transportują ropę do Indii, Chin i Turcji.
Teraz chciałbym trochę wyjaśnić, dlaczego generał Hodges powiedział w przyszłym roku. Jak pewnie wiecie, rosyjskie wojsko przypomina ojca alkoholika. Nie przestanie wykorzystywać rosyjskich zasobów, chyba że zostanie do tego zmuszone. To znaczy, mimo że widzimy skutki tych ataków przeprowadzanych przez Ukraińców od początku sierpnia, a rosyjska gospodarka już to odczuwa. Widzimy długie kolejki, wzrost cen ropy i Putina wpadającego w panikę, próbującego powstrzymać ataki. Rosyjska armia na froncie wciąż nie odczuwa tych skutków, bo dopóki Rosja ma olej napędowy, wojsko ma do niego pierwszeństwo. Dopóki Rosji nie zabraknie oleju napędowego, nie będzie większych zmian na froncie. Nie będzie pojazdów, którym zabraknie paliwa na froncie. Ale jeśli te ataki będą kontynuowane i gdy skutki tych niedoborów przejdą przez cały rosyjski system, w pewnym momencie dotrą także do rosyjskiego wojska. I najprawdopodobniej stanie się to w przyszłym roku. Ale to nie znaczy, że te ataki nie mają wpływu na Rosję, ponieważ widzieliśmy trudności gospodarki. I jak bank centralny mówił o gwałtownym wzroście inflacji, ludzie nie mają paliwa, stacje benzynowe nie mają paliwa i wszystkie te rzeczy pośrednio nadal mają wpływ na to, jak Putin kalkuluje, jak długo może prowadzić tę wojnę. Więc to zdecydowanie dobra rzecz. Jeśli Ukraina będzie dalej atakować te rafinerie, wkrótce zobaczą wpływ tego również na froncie. Ataki Ukrainy nie ograniczają się do terenów za linią frontu w Rosji. Podobnie na froncie siły ukraińskie wykorzystują drony, by skutecznie powstrzymywać rosyjskie natarcia. Oto tylko jeden przykład. To jest nagranie, które widzicie, a które faktycznie opublikowała Rosja. Na nagraniu Rosja chwali się żołnierzami wkraczającymi do Mironhar. To zostało również potwierdzone przez ukraińskie siły, które jednak szybko wycofały to potwierdzenie. Kilka godzin po publikacji rosyjskiego nagrania ukraińskie siły pokazały własny film, na którym zajmują się rosyjską grupą w mieście. Spójrzcie.
Nie wiem, ile z tego nagrania widzieliście, bo czasami montażyści muszą coś zamazać ze względu na YouTube. To częsty problem, szczególnie gdy pokazujemy nagrania z frontu. YouTube uznaje te nagrania za nieodpowiednie dla reklamodawców, szczególnie gdy żołnierze, niezależnie czy Rosjanie, czy Ukraińcy, są ranni. Dlatego ograniczają nasze filmy, a czasem nawet je demonetyzują. Dlatego właśnie dziś uruchamiamy Basics Insider. To nasza platforma stworzona do prezentowania głębszych, nieocenzurowanych relacji z wojny. W środku znajdziesz dłuższe wersje naszych filmów oraz oryginalne dokumenty wykraczające poza treści z YouTube. A co najlepsze, mamy ekspertów i doświadczonych weteranów, takich jak były żołnierz Navy Sea, Air and Land Chuck Farr, którzy pojawiają się i analizują nagrania z pola bitwy, które oglądamy z wojen, takich jak ta na Ukrainie. To jest coś niezwykle pouczającego, nawet dla mnie i mam nadzieję, że dla Was również. Jeśli Cię to interesuje, zapisz się teraz przez link w opisie lub skanuj kod QR z ekranu. Zapisz się, aby uzyskać świetne treści i wesprzeć kanał oraz nasze relacje.